Czy Donald Trump zwariował? Czy wykorzystuje ostatnią szansę uratowania Zachodu przed katastrofą? Te pytania coraz częściej i bardziej dobitnie są stawiane przez rozmaitych komentatorów, którzy spoglądają na mapy rysowane przez Donalda Trumpa, mapy, na których Kanada staje się częścią Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej, w których strefa kanału Panamskiego zostaje objęta także panowaniem amerykańskim i w których wyrywa się spod zwierzchności duńskiej jedną z największych wysp świata, Grenlandię, i także przytracza niejako do Imperium Amerykańskiego.
W zdrowym ciele zdrowy duch. Białko, kreatynę i kolagen marki All Nutrition znajdziesz w sklepie S F D. Z kodem zero zgarnij dziesięć procent rabatu.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna X T B. X T B. Tu pracują Twoje pieniądze. Bonuseria. Zgarnij nawet tysiąc złotych. Tylko w S T S.
Magazyn Zero już dostępny. czterysta stron znakomitych treści w formie albumu lub w wersji elektronicznej. Zamów już teraz na magazyn kropka zero kropka p l.
Mój roast, koncerty, urodziny kanału Zero, prelekcje, debaty i spotkania z ekipą kanału. Kup bilet na Kongres Zero teraz.
Fala oburzenia, która przetacza się przez część mainstreamowych, powiedziałbym, mediów i establishmentu politycznego Unii Europejskiej, towarzyszy tym prezentacjom ambicji Donalda Trumpa i dodaje do owych komentarzy nutę ważną dla nas, dlatego warto zastanowić się nad pytaniami, które pozwoliłem sobie postawić na wstępie, a ośmielam się zabrać w tych sprawach głos, dlatego że warto spojrzeć na zagadnienia dzisiejszej polityki amerykańskiej i reakcji części establishmentu europejskiego na tę politykę, na ambicje Donalda Trumpa z punktu widzenia historycznego. I właśnie jako historyk spróbuję na to spojrzeć. Otóż chcę zwrócić uwagę najpierw na histeryczny ton, jaki odezwał się w wystąpieniach prezydenta Francji Emmanuela Macrona, pozbawionego już niemal no, elementarnych podstaw demokratycznych do sprawowania swojej władzy we Francji. Tak niepopularnego prezydenta chyba nie było w dwudziestym pierwszym wieku we własnym kraju. Czy polityków niemieckich, którzy no, także akurat znajdują się w fazie całkowitego rozprzężenia własnej legitymacji politycznej w swoim kraju.
czy przede wszystkim polityków, których najogólniej można by nazwać brukselskimi, którzy wyrażają troskę, zaniepokojenie, więcej, te słowa są eufemizmami, tylko oburzenie wobec agresywnych planów Donalda Trumpa, który wręcz atakuje Unię Europejską, staje się kimś na wzór Putina, no bo jakby chce zabrać teren jednemu krajowi i to w dodatku krajowi sojuszniczemu, Danii, choć oczywiście Grenlandia nie jest częścią Danii, ale jest terytorium w pewnym sensie prawnym z Danią związanym. Interpretuje się to jako przejaw niebezpiecznego, agresywnego imperializmu amerykańskiego, na którym skupia się teraz jakby cała uwaga tej oburzonej opinii establishmentu europejskiego. Putin gdzieś ginie w tle, Chiny nie są już wspominane. I w tym kontekście trzeba zwrócić uwagę na jedną wypowiedź współczesną, która towarzyszy tym komentarzom, bardzo nas dotyczącą, i drugą serię wypowiedzi nieco dawniejszych, które także rzucają interesujące światło na to zagadnienie. Ta wypowiedź współczesna to komentarz wygłoszony przez ministra Radosława Sikorskiego, który właśnie w reakcji na ogłoszone, ujawnione, zaprezentowane plany amerykańskiej nowej siły, nowej potęgi, wypowiedział ostrzeżenie przed ingerencją obcych sił w procesy demokratyczne w Europie. Oczywiście chodziło tu nie tylko o Trumpa osobiście, ale o Elona Muska i jego wypowiedzi krytykujące premiera Wielkiej Brytanii, czy krytykujące kanclerza Niemiec, co traktowane jest ze świętym oburzeniem przez ministra spraw zagranicznych rządu Rzeczpospolitej Polskiej, który zawdzięcza w dużej mierze swoje stanowisko poparciu, no, co tu dużo mówić, establishmentu niemiecko-europejskiego dla rządu Donalda Tuska i bezpardonowej walki, jaką ów establishment i także rządy sąsiedzkiego kraju niemieckiego wydały poprzedniemu, można tak powiedzieć, rządowi w Polsce, blokując nielegalnie całkowicie środki należne Polsce w ramach Unii Europejskiej i programów odbudowy gospodarki po kryzysie covidowym. Otóż ta hipokryzja sięgająca Himalajów, wzywająca do obrony suwerenności Polski czy innych krajów europejskich przez ingerencją, czyta jednoznacznie amerykańską. To Amerykanie są głównym zagrożeniem dla suwerenności i demokracji w Europie, mówi Radosław Sikorski, mówi prezydent Macron, mówią politycy i dziennikarze niemieccy, francuscy, brukselscy, brytyjscy także niekiedy. Oczywiście nie wszyscy, ale najbardziej wpływowa i krzykliwa ich część. Otóż to wszystko Ma swoje głębsze podteksty, głębsze znaczenie, których część ujawnia już wspomnienie historii nie tak dawnej, zaledwie sprzed kilkunastu lat, kiedy obecny przewodniczący Trybunału Konstytucyjnego, nieuznawanego, nielegalnie nieuznawanego przez władze administracyjne Polski, pan Święczkowski, jeszcze jako prokurator znacznie niższego szczebla, spotykał się z przedstawicielami amerykańskich służb, by wywiedzieć się po dwa tysiące dziesiątym roku, po tragedii smoleńskiej, na temat tych danych, które Stany Zjednoczone i służby mogą mieć na temat okoliczności tragedii smoleńskiej. Wtedy powstała burza medialna w tych, powiedziałbym, mediach ochraniających ówczesny rząd Donalda Tuska. Jak to możliwe, że no, przedstawiciel polskiej prokuratury spotyka się z, no, z przedstawicielami obcego państwa, czyli ze Stanami Zjednoczonymi, z przedstawicielami służb Stanów Zjednoczonych. A przypomnę, że jest to czas, kiedy rząd Donalda Tuska e, e, zatwierdził porozumienie między służbami specjalnymi Polski a F S B, dumną następczynią K G B, dwa tysiące trzynasty rok, luty, kiedy ten układ został ogłoszony. Układ, no, przypomnę, zobowiązujący polskie służby do wydawania kontaktów ze służbami amerykańskimi na przykład. No, całkowite zwasalizowanie polskich służb na rzecz Rosji Putina. Takie były realia politycznych decyzji, geostrategicznych decyzji podejmowanych przez rząd Donalda Tuska w latach dwa tysiące ósmy do dwa tysiące czternastego. Ameryka w roli wroga, zagrożenia, Rosja w roli sojusznika. Tak było, to nie jest żadna propaganda, to nie jest przesada. Tak było w praktyce politycznej rządu Donalda Tuska e, tamtego czasu. Tak było także w dużym stopniu w praktyce politycznej e, no, patronów e, owego rządu, patronów z Berlina i Brukseli ówczesnej. Ale zmieniło się to po roku dwa tysiące czternastym, a jeszcze bardziej po roku dwa tysiące dwudziestym drugim, kiedy wydawało się, że to jednak otwarta agresja militarna w Europie stawia jasno sprawę, kto jest zagrożeniem dla bezpieczeństwa, pokoju, przyszłości Europy, a kto może Europę przed tym zagrożeniem obronić. No, przynależność do NATO i siły zbrojne jednego w istocie kraju, który może postawić tamę i stawia tamę dalszej agresji Putina. To jest siła Stanów Zjednoczonych. Ale jakby wraca współcześnie ta kwestia, to po czyjej stronie my jesteśmy? Czy my jesteśmy po stronie NATO, Stanów Zjednoczonych jako oczywistego, bezdyskusyjnego lidera NATO i gwaranta bezpieczeństwa pozostałych krajów członkowskich NATO, zwłaszcza tych na wschodniej flance, czy raczej jesteśmy po stronie tych, którzy widzą w Ameryce główne zagrożenie dla naszej europejskiej, jak to z dumą się podkreśla, suwerenności, dla suwerenności poszczególnych kraj, krajów, które już nie miałyby widzieć owego zagrożenia w Rosji, w czołgach, bombach, rakietach spadających w Europie przecież, a wysyłanych z Rosji na suwerenny kraj. Tylko to właśnie Ameryka jest źródłem zagrożenia. Po czyjej stronie będziemy? Czy po stronie Ameryki, czy po stronie układu europejskiego opartego o przewagę Francji i Niemiec? Układu, który chwilowo zaakceptował po dwa tysiące dwudziestym drugim roku konieczność wielkich wyrzeczeń i strat gospodarczych dla siebie wywołanych potępieniem Rosji, agresji rosyjskiej i sankcjami, które w jakiejś mierze ograniczyły także handel, tak uznawany za korzystny przez gospodarkę niemiecką, handel z Rosją i cały ten szlak strategiczny idący przez Rosję do Chin, który miał być pasem transmisyjnym dla wzrostu gospodarki Niemiec i Francji. To wszystko jakoś chwilowo zakwestionowane w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, ograniczone, znów pojawia się na horyzoncie jako możliwość bardzo praktyczna odpowiedzi na nową siłę Stanów Zjednoczonych, którą deklaruje Donald Trump, a przede wszystkim na charakter ideowy tej siły. Bo Donald Trump nie tylko reprezentuje Amerykę. Donald Trump reprezentuje najczarniejszy sen elit e, europejskich obecnych. To znaczy sen o, powiedziałbym, kontrrewolucji, o rekonkwiście, rekonkwiście obszarów uznawanych za raz na zawsze zdobyte przez ideologię postmarksistowską, ideologię, która zatriumfowała w dużej części środowisk opiniotwórczych, nie tylko w Europie, ale i w Stanach Zjednoczonych, w środowisk dziennikarskich, środowisk politycznych także, tych, które uważają się za elity, do których wyłącznie należy decydowanie o tym, co słuszne, a co politycznie niepoprawne. Werdykt wyborczy w Stanach Zjednoczonych zakwestionował to prawo elit do decydowania, tych samozwańczych elit, do decydowania o tym, co ma być dobre dla obywateli amerykańskich. A Ameryka ze względu na swoją siłę i znaczenie dla Zachodu, kierowana jednoznacznie w stronę, którą wskazuje Trump, Musk, którą wskazują decyzje takie jak Uniwersytetu w Michigan, potężnego uniwersytetu stanowego, który jako pierwszy wycofał się z polityki Szaleństwa ideologicznego nazywanego D E I, jakby dla szyderstwa, Diversity, Equity, Inclusiveness. Ten skrót, który szyderczo nawiązuje do łacińskiego określenia Boga Dei, a oznaczający po prostu rozbudowaną sieć komisariatów politycznych wprowadzonych niemal we wszystkich większych przedsiębiorstwach i we wszystkich uczelniach amerykańskich jako rodzaj nadzoru, który wymusza zatrudnianie według kwot, prawda, płciowo-rasowych, z pozbawieniem właściwie jakichkolwiek szans dla białych młodych mężczyzn, jeżeli ci nie zdecydują się ogłosić, że są transseksualistami. Otóż ten system radykalnego szaleństwa ideologicznego zaczyna być kwestionowany. No nie tylko pierwsza uczelnia czyni tutaj wyłom, ale także wielkie korporacje zaczynają się z niego wycofywać. Ford, Walmart, cały szereg innych tutaj bardzo ważnych dla Ameryki korporacji decyduje się wycofywać z tego przymusowego szaleństwa ideologicznego. A co więcej, deklaracja hołdu, jaką złożył Mark Zuckerberg wobec Donalda Trumpa i rezygnacji z polityki ideologicznej cenzury w mediach społecznościowych, które Zuckerberg stworzył, nadzoruje i wpływa za ich pomocą na dużą część świata, to jeszcze bardziej przeraziło. Widziałem te komentarze w, w ostatnich dniach w tych właśnie postępowych telewizjach B B C, C N N. To prawdziwe szaleństwo, prawda, przerażenia, tak bym to powiedział. Jak to? To już nie będzie można cenzurować najważniejszych mediów społecznościowych. Do Muska dołącza Zuckerberg. To jest właśnie ta straszliwa ingerencja w procesy wyborcze, bo nie będzie można wszystkiego, co elity uznają za prawicowe, za populistyczne, wykreślić, napiętnować, usunąć, zanim jeszcze ujrzy światło dzienne, a raczej ujrzy ekran komputera. Ta atmosfera histerii, histerii związanej z poczuciem siły, która nagle z Ameryki przychodząc oznacza nie tylko imperializm amerykański, ale zmianę klimatu kulturowego dla całego Zachodu, kumuluje się w niebezpieczeństwie, które ośmielę się nazwać powrotem do sojuszu kontynentalnego. Sojuszu, w którym Niemcy odnajdują swoje miejsce przy Rosji, dalej przy Chinach. Do tego przecież marzą niemieccy przedsiębiorcy, o tym marzą i do tego nawiązują, żeby wrócić do starych dobrych czasów, kiedy eksport do Chin i import tanich surowców z Rosji był podstawą niemieckiego cudu gospodarczego. O tym marzą Francuzi, duża ich część oczywiście, nie mówię, że wszyscy, którzy nie mogą darować Amerykanom, że dwa razy zostali przez nich uratowani w dwudziestym wieku, bo nic nie budzi większej nienawiści niż bycie uratowanym, kiedy uważało siebie samego za no, wystarczającą suwerenną potęgę.
Ta ukryta nienawiść francuskiego establishmentu do Ameryki jest tutaj nie mniej ważnym paliwem niż konkretne interesy ekonomiczne niemieckie, które wciąż zwracają Niemcy ku, ku tej tradycyjnej drodze do partnerstwa eurazjatyckiego, tak bym to powiedział, z Rosją i z Chinami. Zwróćmy uwagę także na pewien bardzo praktyczny wymiar tego histerycznego nastawienia elit europejskich. Unia Europejska w sensie gospodarczym jest w ostatnich latach, w ostatnich dekadach po prostu katastrofą. Wystarczy spojrzeć na tabelę G D P, czyli produktu krajowego brutto z roku dwutysięcznego i z roku dwa tysiące dwudziestego piątego. W roku dwutysięcznym wydawało się, że Unia Europejska, owszem, wtedy była jeszcze Wielka Brytania w jej ramach, to jest mniej więcej odpowiednik Stanów Zjednoczonych gospodarczo. Dzisiaj Niemcy mają P K B niewiele większe niż miały w dwutysięcznym roku. Francja podobnie. Stany Zjednoczone mają dzisiaj trzykrotnie większy P K B niż miały w roku dwutysięcznym. No, przepaść powiększyła się. Dzisiaj P K B Stanów Zjednoczonych to jest blisko trzydzieści bilionów dolarów. P K B Niemiec to jest cztery biliony, P K B Francji nieco powyżej trzech bilionów. To są karły w porównaniu ze Stanami Zjednoczonymi. Karły, które skazały się na karłowatość wskutek decyzji ideologicznych, wskutek, wskutek ograniczenia możliwości rozwoju gospodarczego szaleńczymi politykami, które dzisiaj chcą zakwestionować obywatele tych krajów. A establishment, który trzyma się swoich stołków w Brukseli, w Paryżu, w Berlinie, nie chce do tego dopuścić. Ale pęka ta sytuacja. Stąd właśnie histeria tej reakcji. Histeria niebezpieczna, bo histeria prowadzi do niebezpiecznych rezultatów. Histeria, która skupia się na Polsce. Polska będzie niewątpliwie jednym z najważniejszych miejsc na mapie politycznej świata w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Dlatego, że Niemcy, Francja, Francja Macrona, Niemcy Scholza, czy Niemcy e, prawdopodobnie nowego kanclerza z C S U, patrona, e, partyjnego patrona Donalda Tuska, zrobią wszystko, ażeby wygrała tutaj nad Wisłą opcja, którą nazywa się proeuropejską, którą nazywa się demokratyczną, a głównym przeciwnikiem będzie jednoznacznie wskazany już przez ministra Sikorskiego nie Władimir Putin, tylko Donald Trump, Stany Zjednoczone. Rozgrywka, która będzie się tutaj toczyła, rozgrywka wyborcza, będzie rozgrywką nie tylko o to, kto będzie prezydentem Polski, ale o to, czy Europa pozostanie częścią wspólnoty zachodniej, w której Ameryka będzie zgodnie ze swoją realną siłą odgrywała najważniejszą rolę, czy Europa przeciwstawi się ostatecznie Ameryce i zwróci się w stronę Putina, w stronę Xi Jinpinga, w stronę tego, co wydaje się dla niej ostatnią deską ratunku, sojuszu z autorytarnymi reżimami Europy Wschodniej i przede wszystkim Azji, by odbudować jakieś resztki, powiedziałbym, możliwości rozwoju gospodarczego przeciwko nienawidzonym Stanom Zjednoczonym, które zagrażają ideologicznej poprawności, jaka stała się, powiedziałbym, fundamentem tożsamości tej elity, która niszczy Europę już od tylu dekad. To jest wyzwanie, które skupi się wokół wyborów Polski i w którym będziemy mieli także swój udział z kartką wyborczą i nie tylko z kartką wyborczą, ale z obowiązkiem pilnowania uczciwego, prawdziwego wyniku tych wyborów przed ingerencją zewnętrzną, która nie będzie ingerencją Elona Muska, nie będzie ingerencją Marka Zuckerberga, ale będzie na pewno, już to widzimy, ingerencją elit europejskich, potężnych mediów, które te elity zbudowały w Polsce, nad Wisłą, tych największych kanałów internetowych, portali internetowych, takich jak Onet czy W P, które wpływają niewątpliwie na wyobraźnię milionów współobywateli w kierunku, który podtrzymuje tę histerię. Albo jesteśmy europejscy, czytaj tacy, jak podyktuje nasz nauczyciel z Brukseli, Berlina czy Paryża, albo jesteśmy poddani zewnętrznym wpływom reprezentowanym przez groźnego imperialistę Trumpa i jego sługusów Muska i Zuckerberga. Ta wizja jakiegoś Armagedonu, jakiejś ostatecznej bitwy, która stoczy się nad Wisłą, niewątpliwie będzie się nasilać z każdym miesiącem, z którym zbliżamy się do daty wyborów. Nie pozwólmy ukraść tych wyborów nikomu.
W zdrowym ciele zdrowy duch. Białko, kreatynę i kolagen marki All Nutrition znajdziesz w sklepie S F D. Z kodem zero zgarnij dziesięć procent rabatu.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna X T B. X T B. Tu pracują Twoje pieniądze. S T S Game Changer. Dwa gole przewagi i kasa na koncie. Przewaga bardziej.
Magazyn Zero już dostępny. czterysta stron znakomitych treści w formie albumu lub w wersji elektronicznej. Zamów już teraz na magazyn kropka zero kropka p l.
Mój roast, koncerty, urodziny kanału Zero, prelekcje, debaty i spotkania z ekipą kanału. Kup bilet na Kongres Zero teraz.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.